Panie Jezu, Pan Prezydent i jego małżonka byli dobrymi ludźmi. Kochali Polskę i opiekowali się nami. Jest nam smutno, że nie ma ich wśród nas. Dlatego proszę Cię, przyjmij ich do Twego Królestwa, żeby byli już na zawsze szczęśliwi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za cały Kościół, módlmy się w intencji kapłanów, aby Wszechmocny Bóg udzielił im miłości i światła Ducha Świętego, aby wskazując na krzyż ukazywali, że jest On drogą do Boga, do człowieka, drogą człowieka do Boga, drogą człowieka do człowieka i nigdy nie jest problemem do rozwiązania, lecz bramą do zbawienia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Oddalanie się od dobrego Ojca zawsze pociąga za sobą wielkie zniszczenie w człowieku, w którym osłabia się wola i który w sobie samym trwoni dziedzictwo, godność własnej osoby ludzkiej i dziedzictwo łaski. Na progu Wielkiego Postu prośmy o łaskę nawrócenia i pokory, abyśmy pomimo upadków nie tracili nadziei, ale głębiej zaufali Panu, jedynemu Zbawicielowi. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się, abyśmy nie stracili pamięci o tragedii, która dokonała się pod Smoleńskiem, i prośmy dobrego Boga w intencji wszystkich tam poległych, aby dostąpili wiecznego szczęścia. Niech łaskawy Bóg pozwoli nam poznać prawdę i da ukojenie sercom, sercom bliskich po ich stracie. Aby ich śmierć była zaczynem wolnej ojczyzny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas.
Ogarnijmy naszą modlitwą rodziny naszych rodaków zmarłych pod Smoleńskiem i prośmy Pana, aby pocieszył ich i umocnił w tych trudnych chwilach rozłąki z bliskimi, gdy pamięć o poległych służy politycznym manipulacjom, a ich dobre imię jest zniesławiane. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prośmy Pana, aby przemienił nasze serca, abyśmy naśladując Jezusa odważnie przeciwstawiali się kłamstwu we wszystkich wymiarach naszego życia i nie ulegali łatwym obietnicom, pamiętając, kim jesteśmy i do czego zostaliśmy powołani jako dzieci Boże i Polacy, zakorzenieni w wierze w Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jesteśmy tu zgromadzeni z potrzeby serca, aby prosić Wszechmocnego Boga o wolność dla naszej Ojczyzny, o poszanowanie prawa i sprawiedliwości, o wolność słowa i wyznania, o prawdę i poszanowanie życia, o intronizację Jezusa, aby zostały odnowione serca, umysły i sumienia, abyśmy żyli w zgodzie z prawem Bożym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Wszechmogący, przyjmij nasze modlitwy, te, które zostały tutaj wypowiedziane i te, które nosimy w naszych sercach. I spraw swoją miłością i dobrocią, abyśmy otrzymali dary, o które Cię pokornie prosimy przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.